Ważna wiadomość. Wsparcie NATO dla Ukrainy weszło na nowy poziom. Według Financial Times współpraca wywiadowcza między Ukrainą a NATO gwałtownie przyspiesza. Wielka Brytania już teraz dostarcza Kijowowi kluczowe dane wywiadowcze. Dane wspierają operacje wymierzone w terytorium Rosji. Dlaczego właśnie teraz? Waszyngton nalegał na sojuszników z NATO, aby zwiększyli pomoc wywiadowczą. Wielka Brytania odpowiada na ten apel. Źródła podają, że U S A również przygotowują się do udostępnienia Ukrainie nowych danych wywiadowczych. Cel? Pomóc Ukrainie w przeprowadzaniu skuteczniejszych ataków na rosyjską infrastrukturę energetyczną za pomocą zaawansowanych dronów, za pomocą rakiet dalekiego zasięgu. To oznacza znaczącą zmianę w wsparciu NATO, przechodząc od pomocy obronnej do bardziej bezpośredniego wywiadu dla operacji ofensywnych. Więc w miarę jak wojna się przeciąga, pytanie brzmi, czy ta głębsza współpraca wywiadowcza zmieni losy wojny dla Ukrainy? Bądźcie z nami, aby otrzymywać więcej aktualizacji.